Znakomity mecz w Nowotańcu, ale gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. 24. kolejka czwartej Ligi Podkarpackiej sprawiła, że w czołówce zrobiło się ciasno, a i na dole tabeli nie ma jednoznaczności. O tym, co działo się w ostatnią sobotę na boiskach Podkarpackiej czwartej Ligi, opowiemy i pokażemy w naszym cotygodniowym CzwartoLiGolazo, czyli magazynie goli naszej podkarpackiej ekstraklasy. Rzut oka na zestaw spotkań 24. kolejki i już wiadomo, że hitem będzie mecz lidera z wiceliderem, czyli Kosmos Stal Łańcut. Trudno się dziwić, że właśnie z tego spotkania odbyła się transmisja na żywo na naszym kanale na YouTube. A było co oglądać. Jeśli chodzi o inne spotkania, to każde miało swój ciężar i w każdym liczyły się punkty. A my zaczynamy w stolicy Podkarpacia, gdzie niepokonany wiosną Sokół Kolbuszowa Dolna mierzył się na wyjeździe ze Stalu 2 Rzeszów. Zawodnicy mieli w tym meczu dodatkowe utrudnienie w postaci silnie wiejącego wiatru. W 47 minucie po zagraniu ręką w swoim polu karnym jednego z graczy Stali sędzia tego spotkania Albin Kijowski podyktował rzut karny dla Sokoła, którego na gola zamienił Adrian Nowak. Gospodarze wyrównali w taki sam sposób w 83 minucie. Tym razem jednak rzut karny został podyktowany za faul na napastniku Stali, a pewnym egzekutorem był Michał Musik. Gdy wydawało się, że mecz zakończy się remisem, błąd popełnił jeden z obrońców Stali. Zbyt lekko podał do bramkarza, bliski przejęcia piłki był jeden z graczy Sokoła, ale nieprzepisowo utrudnił mu to golkiper Stali i Albin Kijowski trzeci raz w tym meczu wskazał na wapno. Gola na wagę 3 punktów z rzutu karnego zdobył lewonożny Kacper Drelich. Stal 2 Rzeszów, Sokół Kolbuszowa Dolna 1-2. W Dębicy Iglopol podejmował Wisłoka Wiśniowa. W 12 minucie na prowadzenie wyszli goście. Paweł Piątek zagrał dwójkową akcję z Jakubem Krokiem, przyjął piłkę w polu karnym rywala i odwracając się w kierunku bramki zdobył gola dla swojej drużyny. Gospodarze wyrównali w 40 minucie. Piłkę po rzucie rożnym na 15 metr otrzymał Mateusz Peda i strzałem po ziemi trafił do siatki Wisłoka. Przyjezdni szybko ponownie objęli prowadzenie. Jeszcze przed przerwą głową piłkę do bramki Iglopolu skierował Arkadiusz Baran. Po raz drugi w tym meczu asystę zanotował Jakub Krok, tym razem z rzutu rożnego. Iglopol Wisłok 1-2. W sobotę o godzinie 16 doszło do starcia na szczycie czwartej Ligi Podkarpackiej. Kosmos Nowotaniec podejmował Stal Łańcut.
Emocji było co niemiara. W 8 minucie piłkę z prawej strony boiska dośrodkował Jegor Pinczuk, Dżaba Pakadze uprzedził obrońcę i padając na murawę zdołał oddać, jak się okazało, celny strzał na bramkę rywali. Stal rzuciła się do ataku. W 17 minucie z rzutu wolnego spod linii bocznej uderzał Wojciech Rejman, piłkę musnął Oskar Majda, kompletnie zmylił bramkarza oraz obrońców i futbolówka wpadła do siatki. W doliczonym czasie pierwszej połowy Kosmos ponownie objął prowadzenie. Nazar Werbni długim podaniem uruchomił Pakadze, który ograł Sebastiana Kocuja i lewą nogą pokonał bramkarza Stali. Między 50 a 60 minutą sporo się działo. Najpierw sędzia dopatrzył się faulu Werbnyja w swoim polu karnym i podyktował rzut karny, którego na wyrównującego gola zamienił Wojciech Rejman. W 58 minucie Rejman posłał prostopadłą piłkę do Patryka Roga, ten przyjął ją, wbiegł w pole karne rywala i wyprowadził Stal na prowadzenie. Kosmos jednak nie rezygnował. W 65 minucie tuż przed polem karnym gości faulowany był Kacper Pieniążek. Piłkę ustawił Werbnij i przepięknym strzałem nad murem umieścił piłkę w siatce. Kosmos Stal Łańcut 3-3. O tej samej porze co mecz w Nowotańcu spotkanie rozgrywał inny kandydat do awansu, Pogoń Sokół Lubaczów, który mierzył się z Lechią Sędziszów. W 23 minucie strzał na bramkę gości oddał Maciej Grabowski, bramkarzowi Lechii udało się odbić piłkę, ale ta wpadła pod nogi Władysława Rosliakowa, który zagrał do Grzegorza Gawle, a ten głową dał prowadzenie swojej drużynie. W 33 minucie ten sam zawodnik podwyższył na 2-0. Piłkę w pole karne wrzucił Grabowski, a Gawle po raz drugi w tym meczu skierował głową piłkę do siatki rywali. Dzięki wygranej nad Lechią Pogoń Sokół została wiceliderem. Pogoń Sokół Lechia 2-0. Głogovia, która ostatnio pokonała Kosmos Nowotaniec, tym razem gościła w Kamieniu. O ile w meczu z liderem Piotr Lipka zachował czyste konto przez 90 minut, o tyle w meczu z Sokołem już w 12 minucie zmusił go do kapitulacji pięknym uderzeniem z głowy Kacper Piechniak, któremu dośrodkowywał Patryk Marut. Po przerwie na 2-0 podwyższył również głową Kacper Wydra. Nietypową asystą popisał się Kacper Piechniak, który przerzutką podał do kolegi z zespołu. Trzecia bramka dla gospodarzy również padła po strzale głową. Z rzutu rożnego dośrodkował Stępniowski, a gola zdobył Bartosz Pikuła. Głogovia była w stanie odpowiedzieć tylko jednym trafieniem. Z karnego podyktowanego po zagraniu ręką jednego z obrońców Sokoła wykorzystał Arkadiusz Staszczak. Sokół Głogovia 3-1. Krocząca od zwycięstwa do zwycięstwa ekipa z Sanoka zawitała do Boguchwały. Wynik meczu w 31 minucie otworzył skuteczny wiosną Miłosz Gierczak, który najpierw wyszarpał piłkę przeciwnikowi w środku pola, potem zdecydował się na solową akcję zakończoną celnym strzałem z pola karnego. Izolator próbował się odegrać, ale w 66 minucie Gierczak podał do Piotra Lorenza, a ten popisał się kapitalnym uderzeniem z dystansu. Piłka odbiła się od słupka i wpadła do siatki gospodarzy. Izolator mógł odwrócić losy meczu, miał sytuację, a między innymi karnego nie wykorzystał Krystian Wilk. Izolator Boguchwała, ekoball stal Sanok 0-2. Legion Pilzno miał sięgnąć po łatwe 3 punkty w meczu z Koroną Rzeszów i początek meczu zdawał się to potwierdzać, bo gospodarze pressingiem zmusili Rzeszowian do błędu. Bartosz Czyjt dośrodkował, a piłkę do bramki głową skierował Miłosz Chmura. Dalsza część meczu nie układała się jednak tak idealnie dla Legionu, a na pewno nie cały mecz. W 33 minucie akcję wyprowadzili goście. Patryk Czepiel zagrał w pole karne, a tam trącił ją Rafał Bajek i było po 1. Pesymiści z Pilzna mogli wspominać mecz z jesieni, kiedy to Legion stracił punkty w meczu z Koroną. Piłkarze jednak szybko odpowiedzieli. Czyjt podał do Piotra Syguły, ten dośrodkował, a bramkarza Korony ponownie pokonał Miłosz Chmura. W 88 minucie sędzia odgwizdał karnego za faul na Oskarze Mazurze i wynik meczu ustalił pewnym strzałem z 11 metrów Tomasz Barycza. Legion Pilzno, Korona Rzeszów 3-1. Na koniec mecz Błękitnych Ropczyce z rezerwami Resovii. Mecz o wysokim ciężarze gatunkowym dla obu drużyn praktycznie o życie. Zdecydowanie lepiej układał się dla gospodarzy. W 17 minucie po rzucie rożnym zakotłowało się w polu karnym Resovii, piłkę głową odbił Krzysztof Orzech, a fantastycznym golem nożycami popisał się Kacper Wywrót. W 23 minucie faulowany w polu karnym był Mateusz Bieniek, do jedenastki podszedł Hubert Siepierski i silnym strzałem nie dał szans bramkarzowi Resovii. Najlepszy strzelec Błękitnych kilkanaście minut później ponownie stanął oko w oko z Filipem Dziurgotem, tym razem po faulu na nim samym i ponownie pokonał młodego golkipera. Resovia tuż przed przerwą zdobyła gola, którego autorem był Kacper Szymkiewicz po podaniu Mikołaja Marcińca, co dało jej nadzieję na drugą połowę. Nadzieja prysła, gdy w 74 minucie z interwencją spóźnił się Dziurgot i sfaulował szarżującego w pole karne Norberta Nędzę. Znów piłkę na 11 metrze ustawił Siepierski i znów skończyło się to golem. Ropczyce Resovia 2, 4-1. Mecz Polonia Przemyśl JKS Jarosław został przełożony na 1 maja na wniosek policji. Remis dwójki liderów wykorzystała Pogoń Sokół Lubaczów. Bardzo ważne zwycięstwo odnieśli Błękitni Ropczyce, którzy wciąż liczą na łut szczęścia w końcówce sezonu. Kosmos Nowotaniec po raz pierwszy w tym sezonie nie wygrał u siebie.
W tabeli mamy nowego wicelidera, to Pogoń Sokół Lubaczów, która wykorzystała starcie na szczycie, by odrobić straty wobec zespołów Kosmosu i Stali. Nie mniej ciekawie na dole. Tam wiele drużyn nie tylko spogląda na tabelę czwartej ligi, ale też trzeciej ligi. To tyle w tej kolejce, a my zapraszamy już za kilka dni, bo najbliższe mecze już w środę. A w zestawieniu m.in. derby ekoball Stal Sanok, Kosmos Nowotaniec czy pojedynek rezerw Stali 2 i Resovii 2. Zapraszamy, bo będzie co oglądać.